Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Kolejny tydzień, kolejny weekend. Dzisiaj jest czwartek, godzina 8. Pogoda wyśmienita, wręcz może można powiedzieć, że za gorąco. Wpadłem na taki pomysł. Chciałbym zrobić dla Was takie letnie, pod nazwą letnie wyzwanie. To znaczy 4 dni kopania w różnych miejscach, począwszy od dnia dzisiejszego. W tej chwili właśnie zmierzam znowu do Alexa, grupa Saxon Searches. I z kolei po południu będę zmierzał w stronę Beacon Brecon na 3 dni. Będę nocował w wykopkowozie. Będzie tam kilkadziesiąt osób w tej grupie. Mowa o Celtic Heritage. Więc zobaczymy, co ten weekend przyniesie. Mam nadzieję, że się będzie Wam podobało. Jeżeli tak, proszę zostawcie jakiegoś tam lajka, może subskrypcję. Oczywiście nie zapomnijcie komentować. I to będzie odzwierciedleniem mojego pomysłu. Po prostu, czy on będzie miał sens, czy takie rzeczy warto robić, czy będziecie to oglądać, jak to się będzie oglądać. Jak wiecie, nie jesteśmy profesjonalistami, nie jesteśmy gwiazdami YouTube'a, po prostu nagrywamy to w zasadzie dla siebie, żeby mieć jakąś tam w przyszłości pamiątkę. No i przy okazji, żeby pokazać nasze walijskie <laughs> zdobycze. Także co? Walijscy detektoryści, ruszamy. Do zobaczenia.
Ok, zaczynamy. Więc to jest nowe pole. Nie było na pewno detektowane. Była wysoka trawa. Ludzie już się rozpieprzyli po polu. Dosłownie za żywopłotem, za płotem. Ostatnim razem wyszedł James I Hammer, więc ja się skupię po tej stronie pola. Tam jest fajne wydolenie, że tak powiem. Prawdopodobnie mógł szyć jakiś trakt albo ścieżka. Czyli co, nie przeciągam i widzimy się przy pierwszym fajnym sygnale. Trzymajcie się, hej. Kolejny dołek wykopany. I co wyszło? Pokażę wam do słońca. Taka plomba wyskoczyła. Widać jeszcze bicia.
O, coś takiego. Sygnał dół w zasadzie. Ziemia bardzo sucha, więc te sygnały na pewno trzeba nad nimi popracować, że tak powiem. No ale udało się. Spójrzcie, jaki dół wyryty. Także ładnie, ładnie. Dobra, idę dalej. I tak to kolejny dołek. <clears throat> Już się zaczyna krąglić znowu. Niestety siekaniec guzika arsenowego. Ale spójrzcie, fajnie był zrobiony. Szkoda, że nie jest cały. No, przeorany, zaorany. Ale nie poddaje się. Słońce. Następny dołek. Spróbujmy na żywo. Sygnał wykopany, nie otwierałem. Zobaczmy, co w nim piszczy. Duży sygnał. Chciało łeb urwać. No i zobaczcie, coś okrągłego, widzicie? Przysłonię może światło, nie, będzie lepiej do światła. Pinpointer wyłącz się. No i odpakujmy to. O, pierwsza krągłość, pierwsza monetka. I co mamy? Mamy krążek, ale co to było? To trudno powiedzieć. Wyczyszczę może troszkę. Wyczyszczę troszkę. Nic tu nie widać. Dobra. No cóż, kolejny dołek. <clears throat> Słuchajcie, już wyciągnąłem, mam to w ręce, wyczyściłem. Jeszcze poprawię lekko, ale chyba jest grubo. Grubo, w sensie to jest guzik, ale spójrzcie, jak musi być stary. Patrzcie na to. Zobaczcie na to. Naprawdę jest stary. Super. Super. Szukam dalej. <laughs> Haha. Brawo ja. Tak się prezentuje. Szkoda, że poharatany, ale nie zmienia faktu, że jest piękny. Dobra, do następnego. A, kolejny sygnał. Tutaj znalazłem takie przejście, ścieżka, która prowadzi na drugą stronę pola. Był niemrawy, ziemia strasznie sucha. Zdawało się, że jest głęboko, ale po prostu kamieniście, sucho. Ale mamy sygnał. Tutaj wypadło, patrzcie się. Tutaj sobie leży, o. I mamy co? Mamy? Mamy sreberko, mamy sreberko. 1920.
I chyba no skaleczyłem. Szlak zwali, patrzcie tu. Ale go przejechałem. Co za gość. Co za gość. George Piąty. Trzy pensiki. No okej, mamy sreberko. Na wyjeździe liczy się podwójnie. Także co? Nie przeciągam, nie zanudzam. Idę dalej. Nie wiem, czy to widzicie. Ostrzy, nie ostrzy. Happy day. Do następnego. No i był kolejny fajny sygnał. Zaraz przy farmie. To jest farma. No i co się można było spodziewać? Takie oto cudo. W Amoku, Amoko. Ja jestem w Amoku. Chodzę, szukam sygnałów. Na razie jest cisza. Oprócz tego sreberka i pięknego kawałka guzika. No to i plomby. To nic, nic szczególnego. Dobra. Szkoda kliszy. Do następnego, hej. Kolejny dołek. Oczywiście przedtem jakieś znowu kawałki złomu, ołowie. Tutaj fajniutki sygnał wykopany. Szukajmy razem. Działa, działa. Fajniutki sygnał i co mamy? Uuu, chyba będzie drugie sreberko. Poczekajcie. Poczekajcie, co to było? Co to było? Sreberko, sam jesteś sreberko. To jest jakiś take. Jakiś korek. Och! Miałem nadzieję, że to będzie pokrywka tył od zegarka, ale niestety, niestety nie. Shake, shake before. Niestety nie. Dlaczego tak myślałem? Bo chłop znalazł kawałek koperty w pobliżu i srebrnej akurat i myślałem, że to będzie to. No niestety. Okej, dobra, nie zawracam gitary. Witajcie po raz ostatni pierwszego dnia mojego planu. Okaże się, czy będzie Wam się podobało, czy warto to kontynuować. Więc rzućmy okiem na okolice.
Mój kamperwóz, czyli Hondowóz, wykopkowóz już jest gotowy, flaga na miejscu. I teraz tak wygląda kamping. Strasznie wielkie pole. Tutaj jest main office, że tak powiem, czyli Hugh, Celtic, organizator. No i czekamy na resztę gości. Za mną w tle takie widoki, piękne góry, Pen y Fan i Beacon Brecon. To jest jedna góra i tam w oddali, tam jest druga góra. Konkretnie nie wiem, który jest Pen y Fan, a który jest Beacon Brecon, Black Mountains. No to co, chodźcie, pokażę Wam, jak dzisiaj mieszkam. Więc co, zaczynamy od przodu. Polish Detecting Team. Dzisiaj w mojej tylko osobie, jutro dojedzie Paweł, zwany Romanem. Hondowóz, bardzo dobry, polecam. Panel solarny. W tym czasie po prostu kluczyk na pierwszą pozycję i ładuję detektor, telefony, wszystko na jutro. Dla ciekawych tak to wygląda. Naprawdę się sprawdza. No i co, idziemy dalej. Do wykopkowozu pożyczyłem od żony przedsionek od namiotu. Namiot Vango, pasuje jak ulał. I wchodzimy do środka, na salony. Zapraszam. No i standardowo sypialnia, tutaj miejsce na detektor, przechować w nocy. No i jak wieje, to miejsce kuchenne. Co tu dalej mamy? Zaplecze kuchenne, garki, jedzonko, oczywiście lampka wina na lepsze trawienie, zmywarka, woda, stolik. No i w tle mój shower i moja prywatna toaleta. Mimo to, że jest toaleta, ale to nie muszę tego nosić, nic mnie nie kosztuje, więc będę miał swoją.